Dużo czasu poświęciłem kobietom i temu, jakie są konsekwencje niskiej dostępności energii właśnie w stosunku do organizmu trenujących kobiet, ale powiedziałem też między słowami o tym, że niska dostępność energii może prowadzić do właściwie nie tyle hipogonadyzmu, co zmniejszenia poziomu testosteronu, ale właściwie są to pojęcia tożsame i właśnie na hipogonadyzmie chciałbym się chwilę zatrzymać. Widzimy tutaj kulturystę, biegacza, zawodnika sportów walki, ale także osobę otyłą i wspólnym mianownikiem dla tych wszystkich osób może być właśnie hipogonadyzm. W przypadku kulturystyki może to być hipogonadyzm związany właśnie z zaprzestaniem przyjmowania środków anaboliczno-androgennych. W przypadku biegacza jest kilka potencjalnych przyczyn prowadzących do, do obniżenia poziomu testosteronu. Może to być właśnie hipogonadyzm indukowany wysiłkiem fizycznym. Ten termin jeszcze rozwiniemy. Względny niedobór energii w sporcie, czyli ten krótkotrwały bądź nieco dłuższy bodziec stresu energetycznego właśnie może prowadzić do obniżenia poziomu gospodarki testosteronu. Może to być również hipogonadyzm związany z przetrenowaniem. Jeżeli mówimy o sportowcach trenujących sporty walki, to tutaj poza tym klasycznym krótkoterminowym ładunkiem niskiej dostępności energii możemy mieć również do czynienia z hipogonadyzmem związanym z przetrenowaniem, ale również z łagodnym uszkodzeniem, uszkodzeniami mózgu, mózgu, czyli w dużym uproszczeniu uszkodzeniami, wstrząśnieniami mózgu w wyniku właśnie tych uderzeń mechanicznych. To również może prowadzić do, do zaburzenia funkcjonowania tej osi podwzgórze, przysadka, gonady. No i w przypadku mężczyzn z otyłością, no hipogonadyzm właśnie związany z otyłością i dodatkowo <laughs> mamy jeszcze kolejną grupę, o której tutaj nie ma, to są po prostu osoby starsze. Wiemy, że po trzeciej dekadzie życia ten poziom testosteronu całkowitego, jak również wolnego, ulega progresywnemu spadkowi. I garść faktów o testosteronie, główny męski hormon androgenny, który odpowiada oczywiście za rozwój i utrzymanie pierwszo- i drugorzędowych cech męskich, czyli rozwój jąder, moszny, pęcherzyków nasiennych, męska budowa ciała, zarost i tego typu rzeczy. Co jest ważne, blisko w dziewięćdziesięciu pięciu procentach testosteron jest produkowany w jądrach przez komórki miąższowe, czyli precyzyjnie mówiąc komórki Leydiga. I większość krążącego testosteronu we krwi wiąże się z białkami takimi jak albumina czy globulina wiążąca hormony płciowe. Także tylko niewielka pula testosteronu występuje w postaci wolnej i oczywiście Takie główne działanie wywiera testosteron, testosteron wolny, natomiast trzeba pamiętać o tym, że testosteron krążący z albuminami może wywierać, co prawda nieco słabszy, ale również efekt przypisany, przypisywany testosteronowi. Jak działa testosteron? Jego działanie ma charakter genomowy, czyli po przedostaniu się do wnętrza jądra komórki dochodzi do nasilenia transkrypcji, tak, czyli przepisania te, te, tych informacji na, na nici D N A i później nasileniu procesu translacji, czyli tak produkcji nowych, nowych białek w rybosomie. Także ten efekt nie jest natychmiastowy, natychmiastowy, tylko odwleczony nieco, nieco w czasie. I przechodząc już bezpośrednio do testosteronu, hipogonadyzm jest medycznym określeniem na zmniejszoną aktywność gonad i męski oczywiście hipogonadyzm charakteryzuje się po prostu ograniczoną produkcją testosteronu w jądrach. I możemy sobie wyróżnić dwie sytuacje. Jeżeli spojrzymy sobie na tą naszą oś podwzgórze przysadka gonady, to możemy mieć do czynienia z hipogonadyzmem wtórnym, czyli tak naprawdę ta niska dostępność energii, o której wspominaliśmy, alkohol, stres, otyłość, leki, choroby zapalne, a z drugiej strony hipogonadyzm pierwotny, czyli ten dotyczący bezpośrednio jąder. No i tutaj mamy bardziej, bardziej uszkodzenia na przykład mechaniczne, jak uszkodzenie jąder, a hemochromatoza. To o tym też warto wspomnieć, bo sportowcy, szczególnie trenujący sporty wytrzymałościowe, mają tendencję do tego, żeby te suplementy z żelazem przyjmować w nadmiernych ilościach, także nie, nie ograniczają bardzo często produktów bogatych w żelazo hemowe, no czego konsekwencją może być właśnie nagromadzenie żelaza w organizmie. Jeżeli mamy jeszcze predyspozycje genetyczne, no to w konsekwencji może dojść do, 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 do właśnie, dojść do przeładowania żelazem i uszkodzenia niewydolno-, niewydolności jąder. W każdym razie, jeżeli chodzi o hipogonadyzm wtórny, no to rzecz jasna, my jesteśmy w stanie go modyfikować od tej strony żywieniowej. I jaka jest konsekwencja, jakie są konsekwencje niskiego stężenia testosteronu? Oczywiście zmniejszenie zdolności wysiłkowych, zaburzenia snu ogólne, zaburzenia nastroju, zmniejszone libido, zaburzenia procesu spermatogenezy, w takim bardziej końcowym punkcie po prostu depresja, ale gdybyśmy chcieli to ubrać w jeden termin parasol, to po prostu spadek jakości życia i to bardzo dotkliwe dla, dla mężczyzn, także nie ma co bagatelizować tego problemu i jeżeli u samych siebie, jeżeli jesteśmy mężczyznami, bądź u partnerów, jeżeli jesteś kobietą i oglądasz ten kurs, warto zwracać uwagę na takie, na tego typu, na tego typu niuanse, bo wiele osób jest nieświadomych, co może stać właśnie za tego typu objawami. Czasami wystarczy albo zmiana dietetyczna, albo po prostu hormonalna terapia zastępcza androgenami, żeby ten problem rozwikłać. Jest coś takiego jak kwestionariusz Morleya, kwestionariusz Adam. Jest to dziesięć krótkich pytań.
które skupiają się oczywiście na popędzie płciowym, energii, witalności, tak, czy, czy, czy aktywności ruchowej. Natomiast warto, warto, warto sobie taki kwestionariusz podsunąć, tak, naszemu pacjentowi, jeżeli istnieje prawdopodobieństwo, że, że tego typu problemy mogą, mogą występować. No dobra, normalny poziom testosteronu, czyli co to tak naprawdę, naprawdę oznacza? Wspomnieliśmy o tym, że testosteron może być wyrażony jako testosteron całkowity lub wolny. Ten wolny odpowiada za około półtora do dwóch procent puli testosteronu całkowitego. No i sześćdziesiąt pięć procent to są, to jest testosteron związany właśnie z hormonami płciowymi wiążącymi, z białkiem, białkami i globuliną wiążącą hormony płciowe. No i pozostała pula jest słabo związana z albuminami, dlatego też może wywierać interakcję z, z receptorami androgenowymi. Tutaj mamy różne źródła, natomiast my oczywiście tak jakby powinniśmy to odnosić do, do, do naszych polskich populacji laboratoryjnych. Natomiast chodzi mi o to, że niektóre laboratoria, instytucje podają wartości tylko dla testosteronu całkowitego, jeszcze inne dla poszczególnych wielu grup poszczególnych wiekowych i, i warto mieć to na uwadze. Natomiast wspomniałem też o tym, że wraz z wiekiem, wraz z wiekiem zmienia nam się dostępność wolnego testosteronu właśnie w wyniku spadku testosteronu całkowitego, a chyba nawet w większym stopniu zwiększeniem ilości stężenia globuliny wiążącej hormony płciowe. No i tutaj mamy punkty odcięcia dla diagnozy hipogonadyzmu lub deficytu androgenów. W zależności od poszczególnych instytucji widzimy, że są pewne niuanse co do punktów, punktów odcięcia. No my możemy tutaj się skupić na Europejskim Stowarzyszeniu Urologów. No i widzimy, że tym punktem odcięcia dla testosteronu całkowitego jest wartość trzysta pięćdziesiąt nanogramów na, na decylitr. I tak, o ile mówimy o pozostałych problemach, to niekoniecznie pozostałych, czyli tutaj mam na myśli chociażby, nie wiem, pierwotny, pierwotną niewydolność jajników, pierwotny właściwie hipogonadyzm, no to nie zawsze mamy możliwość do, do działania dietetycznego, no chyba że mówimy o, o żelazie. Natomiast musimy sobie zdawać sprawę, że w przypadku względnego niedoboru energii w sporcie w odniesieniu do mężczyzn, zwiększenie masy ciała właśnie w konsekwencji zwiększenia dostępności energii jest postępowaniem wystarczającym i skutecznym, żeby ten niekorzystny, to niekorzystne zjawisko odwrócić. No i mamy tutaj krótkie takie podsumowanie, podsumowanie prac poszczególnych przypadków. dwudziestu trzech mężczyzn, średni wiek dwadzieścia lat, średnie B M I piętnaście przecinek dziewięć, to jest zebranie różnych, różnych publikacji naukowych. No i widzimy, że Po zwiększeniu masy ciała dochodziło istotnie do zwiększenia poziomu testosteronu, jak również hormonu luteinizującego, czyli tego hormonu wydzielanego przez przysadkę, regulującego nam funkcjonowanie tej osi podwzgórze przysadka, w tym przypadku jądra. Czyli wiemy, że R E D S, względny niedobór energii w sporcie, to problem odwracalny i postępowanie żywieniowe jest takie samo jak w przypadku kobiet. Musimy zwiększyć ilość energii w diecie i zwiększyć masę ciała. Natomiast coś, co zasługuje na oddzielną uwagę, to jest wspomniany przeze mnie hipogonadyzm indukowany ćwiczeniami, aktywnością fizyczną. Dlaczego, dlaczego chcę o tym powiedzieć i muszę o tym powiedzieć? Z tego względu, że w, w tej, w tej sytuacji poziom testosteronu jest mniejszy co najmniej o dwadzieścia pięć do pięćdziesięciu procent w stosunku do tej samej grupy wiekowej i oczekiwanego poziomu dla tej grupy wiekowej. I to obniżenie poziomu testosteronu nie wydaje być się fenomenem, zjawiskiem przejściowym, jak ma to miejsce w przypadku niskiej dostępności energii. I co jest ważne, w związku z tym, że nie jest to wywołane tym przejściowym zjawiskiem niskiej dostępności energii, to raczej u tych osób nie odnotowuje się utraty masy ciała w ostatnich miesiącach. I myślę, że kluczowe tak naprawdę w, w rozróżnieniu tego problemu od niskiej dostępności energii albo próbie rozróżnienia, to jest ta historia wczesnego rozpoczęcia procesu treningowego. Ja wspominałem o tym, że testosteron łączy się ze swoimi receptorami androgenowymi we, w różnych komórkach znajdujących się w organizmie i sam proces treningowy może nam oczywiście korzystnie wpływać na te receptory androgenowe, na ich ilość. To może tłumaczyć właśnie nieco mniejszą pulę testosteronu całkowitego i wolnego, właśnie ze względu na większą ilość receptorów, no i tak jakby też większy efekt genomowy, tak większą, większy, więk-, skuteczniejsze tak jakby wykorzystywanie tego dostępnego testosteronu. No i widzimy tutaj porównanie uczestników, a powiedzmy osób, które charakteryzują się różnym stażem treningowym i widzimy, że im dłuższy staż treningowy, tym oczekiwana, tym różnica pomiędzy oczekiwaną wartością dla danej grupy wiekowej, a tymi osobami trenującymi w, w odniesieniu do stężenia testosteronu, te różnice są zdecydowanie coraz większe wraz z postępem stażu treningowego. Także podsumowując, hipogonadyzm, pomimo tego, że zdefiniowany jako spadek stężenia testosteronu, może być dysfunkcją właśnie wywołaną w największej części przypadków, jeżeli mówimy o sportach wytrzymałościowych, niską dostępnością energii albo sportach walki. No i tutaj to może być też przetrenowanie czy robienie wagi, ale to jest coś, co jest odwracalne. Musimy po prostu zwiększyć ilość energii. To zresztą też się obserwuje właśnie w sportach walki w wyniku tego efektu odbicia po zrobieniu wagi. Te parametry hormonalne wracają do swojego punktu wyjściowego w, w przeciągu kilku kolejnych dni czy tygodni, w zależności od tego, jak, jak głęboki, jak dotkliwy był ten proces robienia wagi. Natomiast jest też z drugiej strony adaptacja, czyli zjawisko przewlekłe, w wyniku wieloletniego treningu. No i to jest ten właśnie hipogonadyzm indukowany wysiłkiem fizycznym. I warto, właściwie trzeba tak znać, zna, zna, znać ten niuans, tą różnicę pomiędzy tą dysfunkcją a adaptacją, żebyśmy niepotrzebnie nie stresowali pacjenta. Natomiast jeżeli mamy jakieś wątpliwości z zweryfikowaniem, co jest przyczyną tego niskiego, niskiego poziomu testosteronu, to odeślimy po prostu taką osobę do androloga, urologa, w zależności od tego, do kogo ma dostęp nasz podopieczny. Także niski poziom testosteronu może mieć różne podłoże i nie zawsze musi się to wiązać z koniecznością modyfikacji dietetycznych, żeby ten problem rozwikłać. Tyle jeżeli chodzi o całą, całą część poświęconą dostępności energii. Jak widzisz, jest to temat może nie do końca zawiły, natomiast na pewno bardzo rozległy. Nieco inaczej wygląda to w przypadku kobiet, nieco inaczej w przypadku mężczyzn. Chociaż tak naprawdę ta strategia działania jest taka sama dla jednej i dla drugiej, dla drugiej grupy. I przyznam szczerze, że jeżeli chodzi o moje doświadczenia, to tych mężczyzn, z którymi miałem okazję współpracować, mógłbym policzyć na palcach dosłownie jednej, jednej ręki, bo były to właściwie sporadyczne, jeżeli teraz dobrze liczę w pamięci, trzy osoby. Natomiast jeżeli chodzi o kobiety, tych przypadków jest zdecydowanie, zdecydowanie więcej, nawet współpracując z, z kobietami na, na, na szczeblu kadrowym, no to miałem okazję się przekonać, że tych osób, kobiet z zaburzeniami miesiączkowania, chociaż nie do końca jest powiedziane, że to był funkcjonalny podwzgórzowy brak miesiączki, jest zdecydowanie więcej. Jeszcze jeżeli, kiedy, kiedy to szkolenie prowadziłem w formie stacjonarnej, zawsze znalazła się jakaś, czy, czy osoba, która nawet była dietetykiem, ale była aktywna fizycznie, czy po prostu kobieta aktywna fizycznie, która po prostu przyszła sama dla siebie. Zawsze ktoś taki znalazł się na sali, kto przyszedł i tak jakby podzielił się swoją historią i tym, tym problemem. Miałem też, oczywiście to nie jest tak, że każdy problem udaje nam się rozwiązać i każda współpraca jest skuteczna. Tak jak wspomniałem, zdarzało mi się, zdarzyło mi się może nie dużo, ale na pewno kilka, kilkanaście przypadków, gdzie pomimo szczerych chęci, no jak się okazuje chyba bardziej z mojej strony niż tej drugiej, no nie udawało się zwiększyć tej masy ciała, nie udawało się przywrócić cyklu menstruacyjnego, bo brakowało tej konsekwencji, determinacji, żeby utrzymać tą wyższą kaloryczność, no i zwiększyć masę ciała i przywrócić cykl menstruacyjny. Bo tak jak powiedziałem, to nie jest kwestia miesiąca czy dwóch. Raczej, raczej musimy tutaj nastawić się trochę na, na taki maraton współpracy i przynajmniej założyć sobie te pół roku, pół roku współpracy, żeby coś zdziałać, a i tak nam nikt nie da gwarancji, że ten problem zostanie rozwiązany. No a jak się domyślacie, domyślasz, Rzucenie takiej informacji na pierwszej wizycie, że spoko, działajmy, coś z tym zróbmy, ale może potrzebujemy miesiąc, a może pół roku, a może nawet dwanaście miesięcy, no to nie jest coś, co zachęca szczególnie do, do rozwikłania tego, tego problemu. No, niemniej jednak próbować trzeba i uwierzcie mi, na pewno znajdziecie pod swoją opieką, w sensie prędzej czy później trafi do Was kobieta z zaburzeniami cyklu menstruacyjnego i pewnie w znacznej części przypadków będzie to albo zespół policystycznych jajników, albo funkcjonalny podwzgórzowy brak miesiączki. I tym akcentem zakończy, zakończmy część poświęconą dostępności energii.